Ewangelia na czwartą niedzielę Adwentu zapowiada nadejście Mesjasza, którego istota i funkcja zawarta jest w dwóch hebrajskich imionach. Pierwsze imię to Jezus, hebrajskie Jeszua, które jest skróconą wersją imienia Jehoszua, Pan Zbawia. Imię Jeszua można odnieść do hebrajskiego terminu Joszia, który oznacza On zbawi. W imieniu tym zawarte jest posłannictwo Mesjasza, który przychodzi na świat, aby zbawić każdego człowieka. To zbawienie realizuje się poprzez uwolnienie od grzechu, od wszelkiego zła. Zbawienie to wyprowadzanie z ciemności do światłości, z niewoli do wolności, z nienawiści do miłości, ze śmierci do życia. A drugie imię to Emmanuel, hebrajskie Immanuel, które oznacza Bóg z nami. Imię to przytacza prorok Izajasz w zapowiedzi przyszłego Mesjasza. Imię to określa funkcję Mesjasza jako tego, który zapewnia ludzkości wspólnotę z Bogiem. Jest to wspólnota miłości, która jest wieczna. W sposób obrazowy opisuje to Księga Apokalipsy, która ukazując nowe niebiosa i nową ziemię, podkreśla, że Bóg w pełni zamieszka z ludźmi. On zamieszka z nimi i będą Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. Apokalipsa dwadzieścia jeden trzy. Jesteśmy zaproszeni, aby w blasku świec chanukowych i świec adwentowych dostrzegać światłość Boga, który w naszym życiu rozprasza ciemności i tworzy z nami wspólnotę miłości. Niech zapalone świece w naszych sercach pozwolą nam otwierać się na drugiego człowieka i pozwolą nam doświadczać pokoju, który jest dla nas najcudowniejszym darem Mesjasza, Księcia Pokoju.